Siemanko drodzy Terrajczycy, w tym poradniku pokażemy wam, jak przetrwać pierwszą noc. Witają was WiS i...
mister Grubson!
Tak, podstawowym surowcem w grze Terraria jest drewno, które wydobywamy z takich oto drzew. Bardzo trudne, myślę. A trzeba stworzyć swój domek albo jaskinię, żeby przetrwać noc, dlatego że w nocy wychodzą potwory, które chcą nas unicestwić i jak zginiemy, to będzie nam smutno i będziecie chcieli się pociąć i w ogóle.
Nie.
I to naprawdę jest potrzebne. mister Grubson właśnie ścina sobie drzewka i jak będzie mieć odpowiednią ilość drewna, to zabierze się za budowanie swojej pierwszej chatki.
Bardzo E, czy nie sądzisz, żebyśmy wykopali jakiś dół, w którym zrobimy chatkę, czy chcesz zrobić chatkę na horyzoncie?
Nie, ja myślę, że mógłbyś zrobić taką normalną chatkę.
No, to już tylko się
Tak właśnie robimy podłogę.
ściany jak chcemy.
Pamiętajcie, że stawiamy to lewym przyciskiem myszy. <laughs> Paroma, nie, jednym z ważniejszych surowców jest też kamień i dzięki niemu może, możecie stworzyć piec, w którym będziecie przetapiać sztabki. Myślę, że z dwadzieścia sztuk kamienia wam na pewno wystarczy, dlatego wykopcie sobie go. Taką najlepiej jedną rudę sobie wykopcie. Wtedy zbudujecie piecyk, w którym będziecie mogli przetapiać yy, złoża i różne rudy. Zakop bunisie, zakop bunisie.
To są najgroźniejsze potwory w całej grze, pamiętajcie, ale o tym się dowiecie w następnym odcinku.
Tak właśnie tworzymy workbencha, dzięki któremu możemy tworzyć y, lepsze przedmioty, jakie jak drzwi, krzesła, stoły oraz ściany. Żeby nasz domek nie wyglądał tak <laughs> dziwnie, trzeba stworzyć ściany. Tak, to są drewniane ściany.
To prawda.
Zabij slajma. To jest, to jest potwór, z którego wypada nam żel, a z tego żelu możecie stworzyć sobie pochodnie, którymi oświetlicie sobie drogę w nocy, albo oświetlicie domek, żebyście wiedzieli, gdzie on jest.
O nie!
Ciekawe, czy bunisie się wkurzą, jak się dowiedzą, że je zakopałeś.
Wkurzą się dopiero w następnym odcinku, jak weźmiemy... No,
Jak zrobimy coś na niej.
zrobimy dla nich choinkę.
Dostaną fioletowy barwniczek. <laughs> Się wkurzą.
Będzie jak
O, a tam widzimy po lewej słoneczniki, które będziemy mogli sprzedawać u N P C.
Bo nie był
Może idź wykop słoneczniki.
Idziemy po słoneczniki. Para mi od mojego
Musisz sobie podłogę zbudować, kawałek.
platform.
No. Dzięki tej wood platformie możecie skakać na wyższe odległości i wciśnijcie strzałkę w dół, jak jesteście na niej, wtedy spadniecie w dół. A podskoczcie, to wtedy się utrzymacie. Słoneczniki musimy wykopać w ten sposób, żeby rozwalać ziemię pod nimi kilofem.
Albo
Tak, to są grzybki, które y, leczą nam jedno serduszko. Serduszka możemy powiększać sobie, maksymalna ilość to dwadzieścia serduszek, czyli czterysta punktów życia.
No przynajmniej jak wyszło
No, rozkopuj, rozkopuj.
to zostawię.
I zaraz omówimy sprawę piecyka.
Idziemy zrobić pieca.
Zakop dziury. Zakop dziury.
No.
Nie doskoczysz. Może wykop tutaj jedno drzewko i pokaż, jak się zasadza.
Aha, no tak, no to...
Musicie wybrać te żołędzie i położyć je lewym przyciskiem myszy na ziemi.
Aha, musi być ziemia położona.
Ziemia musi być, pamiętajcie, że zarośnięta, inaczej nie posadzicie. Miecz masz.
Chyba.
Wracamy do domku stworzyć.
O!
Ej, buni się zniknęły.
Bój się.
Nie, no buni się zniknęły.
Dobrze.
Toż to smutne. Słońce zaraz zajdzie, jak widzicie, już zmierza ku horyzontowi. horyzontowi.
Trzeba ten, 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 ten.
Zbuduj piecyk może teraz.
Kurde, nie ma, nie mamy pochodni.
Nie jesteś,
Trzeba zrobić pochodnie.
nie jesteś przy workbenchu.
Nie, trzeba zrobić pochodnie, bo inaczej się nie zrobi piecyk.
Faktycznie. Piecyk postawcie sobie zaraz koło workbencha. W tym piecyku możecie przetapiać różne rudy. My akurat żadnych nie posiadamy.
Ale to będzie tylko dostępne.
Ale pokażemy wam, jak stworzyć kopalnię w następnych odcinkach.
Mam fajny pomysł.
No jaki?
Zrobić stołek, który będzie nam zajmował miejsce. Zrobię coś fajniejszego. To też jest bardzo fajny sposób na stół alchemiczny. I działa w tym stylu. Dobra. Piecyk.
No, postaw piecyk.
To nie już.
Tak, bo mi się są bardzo straszne. O, grzybek. Wykop grzyba. No. Z grzybków można też zrobić mikstury, które robimy z buteleczek oraz y, jednego grzyba i żelu ze slime'ów.
Walczę sobie.
Zaraz zginiesz.
To nic nie widzę.
Musisz bardziej w bok skoczyć, żeby się czegoś złapać. O, właśnie pokażemy, jak failuje mister Grubson jeden.
No to nie moja wina, samo się zatopiło. To ich wina, złodzieje, złodzieje bąbelków.
Ojej to. Nie martwcie się, Terraria nie działa jak Minecraft. Jeśli zginiecie, to stracicie tylko pięćdziesiąt procent swojej kasy. W tym wypadku nie było to bardzo dużo. Yy, żadnych przedmiotów nie stracicie, a pojawicie się na swoim spawnie. Jak zmienić spawn, to dowiecie się w następnych odcinkach.
Robimy kopalnię w domku, czy w tym?
Myślę, że możesz zrobić w domku.
Nie. No to przedstawiam wam sposób, jak zrobić kopalnię w domku.
Musisz.
Kilka tych. Dobra, nic nie.
Mój kolega właśnie wykopuje doł dwa na dwa. I teraz może postaw wood platformy, żeby móc skakać. I zademonstruj, jak ładnie skaczesz, no jak pięknie. I dzięki temu będziecie mogli wchodzić głębiej i schodzić w różne fajne miejsca w swojej kopalni.
I nie, i nie będziecie musieli się nudzić w noc, tylko możecie pójść sobie do kopalni.
Jak widzicie, właśnie noc zapada. Zaraz na dworze zrobić. A, za nisko postawiłeś. Musisz jedno wyżej.
Hmm.
I tak za nisko. Postaw... No.
Już się ściemnia powoli. Zaraz na świat wyjdą zombie. Zombie.
Oczko.
Wyjdą zombie. Może zaproś yy, przewodnika do domu, żeby nie być tak samemu.
Nie. Bo on nie robi ból.
Ja lubię puniś. Aż to smutne. Warto sobie nad takim jeziorem, które was denerwuje, stworzyć sobie mostek z dirtu. To wam pozwoli y, budować, nie no, przechodzić na drugą stronę na luzie, bo w Terrarii niestety nie można pływać, można tylko odbijać się od dna. To jest niestety czasami bardzo wkurzające, ale w późniejszych etapach gry będziecie mogli zdobyć taki przedmiot, który będzie wam umożliwiał pływanie pod wodą.
Ma buni.
Postaw pochodnie, bo nic nie widać. Może zaprezentuję wam fajny sposób, jak oświetlać sobie. O, dokładnie. I w ten sposób widzicie więcej rzeczy za jednym razem.
O nie. Zabije nam tego.
Zabije nam przewodnika zaraz, ale on odbiera po jeden życia. Może skacz do góry, zabij slajma.
Patrz, zwłok króliczka.
Patrz, bu bunisia <laughs> na parapecie nam rozwalił. Mieczem, ludziu.
Ty złodzieju bunisiów! Oddawaj mi bunisia.
Dawaj bunisia, ty.
Chodź, synek.
A jednego bunisia uratujemy. No, ale on nie wlizie, bo nie masz stoła.
No chodź.
Stół trzeba stworzyć, żeby wlazł przewodnik. Inaczej ci nie wlizie. A poza tym masz chyba za nisko drzwi. Za wysoko znaczy się drzwi. Co mu drugi pokój budujesz?
No, o tym będzie następny odcinek, ale przedstawimy też wam go w tym odcinku w ten sposób. Jak mogą zamieszkać u was napisy. Pyk, pyk.
No, może drzwi potrzebujesz? Idź, drugie drzwi zrób.
To to postawię.
I zrób mu tapetę ładną, drewnianą,
Różową.
różową. Z Barbie. Na pewno się ucieszy. Na koniec każdego...
O nie, szybko!
O nie, mi się nam rozwali.
Po co ja chciałem tam pójść?
Nie wiem. To ty grasz, nie ja. Masz miecz przecież.
Miałem wejść do chaty.
Masz miecz przecież.
Cicho!
Masz.
Ja to rządzę.
Nie.
Dobra, nie
Podczas każdego odcinka yy, będziemy przedstawiać różne ciekawostki związane z Terrarią i fajne różne efekty i inne rzeczy. Na koniec tego odcinka też będzie, nie martwcie się.
No i tak, właśnie skończyliśmy naszą chatkę. I w tym przetrwamy pierwszą noc. Chyba słyszę już zombie.
Tak.
Tak, idą zombie.
Idę tutaj.
Zaraz zobaczycie, jak wygląda. Są też oka demona, czy tam oka smoka, nie wiem jak to się tłumaczy, które są bezmyślnie głupie i latają i się odbijają. O, właśnie widzimy zombie. Może zrób sobie taki otworek na jeden i pokaż, jak rozwalić takiego zombiaka. Ona tu. E. Zombie.
Przestań. O, gwiazdka.
O, spadła nam właśnie gwiazdka.
Co ja tam tutaj czuję?
Bo, bo oni wchodzą przez jeden. Masz miecz. Tak, z dziesięciu takich gwiazdek możemy sobie stworzyć jeden punkt many, a manę będziemy zużywać do używania y, magicznych przedmiotów. To może zaczniesz robić pierwsze już piętro tej kopalni, rozło- rozłogi takie.
Nie, nie, ja chcę bić. Poczekaj.
A, spoko. Jak idziesz w dół, to ja. Dawaj.
Dobra, pięć nam wystarczy. Ja zrobimy strzał. Kilka strzał.
Pięć kamienia, tak. Strzały robimy z jednej deski i jednego kamienia. Łuk już masz. I tak. I można przez taki otwór strzelać do zombiaków. Możecie sobie taki zrobić. O, kolejna gwiazdka.
<laughs> No
A tu lata Dragon Eye. Może najedź, pokaż ile ma życia. Ile ma? sześćdziesiąt.
O!
O, druga gwiazdka. Ale masz szczęście, Grubson. Może zabij oczko. Jeszcze siedem takich i będziesz mógł już zrobić sobie jeden punkt many. Zabij oczko, pokaż. Z tych ok... Ok? Dobrze mówię?
Nie.
Wypada...
Albo oczy.
Yy, wypada szkiełko, którego jak mamy sześć sztuk i posiadamy yy, taki altar demonów, to się tak nazywa, możemy stworzyć taki bajer do przywołania bossa. Ale to będzie w innych odcinkach. Tak, już noc jest. Nie róbcie tego w nocy, co Grubson. Grubson jest już doświadczonym graczem i może sobie wyłazić. Jak nie umiecie jeszcze dobrze grać w Terraria, to raczej nie wyłaźcie, nie macie szans z zombika, zombikami i z oczami latającymi.
Nie, no mało. Po jednym.
Chyba już musimy powoli kończyć ten odcinek. Wiesz, limit czasowy YouTube.
No. No dobrze.
Tak. Możecie sobie też zrobić lepszy drewniany miecz, taki dwuręczny, którym będziecie lepiej atakować. A i ważną rzeczą jest to, że zombie potrafi wyważyć drzwi, jak jest ich więcej niż trzech, dlatego lepiej, yy, lepiej rozwalajcie zombie, które kampią pod waszym domkiem. No zabij to oczko.
Nie zabiję go.
Dlaczego?
Bo ja lubię oczy. Nie wiem. Nie mam.
Kolejna gwiazdka spadła, bo słyszałem. A! Jeśli spadają wam gwiazdki, to znaczy, że nie macie nad sobą żadnej latającej wyspy. Zmień na miecz. Zmień na miecz. No, teraz da się bić. Na latających wyspach możecie znaleźć różne fajne skrzynki, w których są... Zaraz zginiesz i zabiją ci N P C. No, masz szczęście. Sprawdź, czy masz jakiegoś grzybka, żeby się uleczyć. Masz jednego. Ulecz się. Smacznego. Weź gwiazdkę i uciekaj do domu. Chyba twój przewodnik polubił Bunisia. To już tyle w tym odcinku. Komentujcie, dawajcie łapki w górę bądź w dół, piszcie w komentarzach, co robiliśmy źle, bo to jest nasz pierwszy poradnik i trochę się stresowaliśmy. No to miłego dnia. Nara.
Czy wiedziałeś, że po wysypaniu fioletowy powder, który powstaje z muchomorków jakiś tam, yy, po wysypaniu go na króliczka, powstaje z niego fioletowy króliczek? Tak samo dzieje się też z rybami.